Ale mam wielką fabrykę Smurfcata! Yy, będę miał, będę miał! Bo jak ją zbuduję, to można się zamienić w Smurfcata! I będę miał taką fajną czapeczkę, taką, o... O, będzie super, będzie super. Jak ja teraz słuchawki mam założyć? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, jest pierwsze! Fre! Dawaj pierwszego dropera. O! Normalnie produkuje mi Smurfcaty już! Ja też będę Smurfcatem, Smurfcat, Smurfcat, Smurfcat. No nie wiem, no nie wiem! Cicho, cicho, uwaga!
Smurf Cat.
Smurfcat! Dobra, koniec z tym, bo zaraz w jakąś mumię się pozamieniam. Ile mam już pieniędzy? Halo, gdzie moje pieniądze są? O! Dwa tysiące! Ile w pięć minut? Jo! Tyle to bym chciał zarabiać. Kto by chciał zarabiać dwa albo takie trzy tysiące w pięć minut? Szybko klika łapkę w górę i subskrybuje teraz kanał, zobaczymy, ilu was jest. Sam bym kliknął, jakby się dało, to bym kliknął. No ja nagrywam dopiero, jeszcze nie ma tego odcinka, jak to nagrywam, nie mogę kliknąć, wy możecie. To teraz tak, mniejszy dropper. Co? Co to jest za robuxy jakieś kupno? Nie! A, bo nie wziąłem jeszcze pieniędzy, czad. O, teraz mam cztery tysiące sześćset. Ja cię kręcę. Mały dropper. Ale jaja, to jest kolejny dropper, tu będzie dwa razy więcej smurfkatów. O, też mogę się sprzedać, patrzcie, ja jestem smurfkat, będę sprzedawany i... O, nie sprzedali mnie, nikt mnie nie chce kupić. A, bo tylko smurfkaty są takie słodziutkie, fajne. Ale też, też, też się w niego zamienię, też się w niego zamienię na sto procent, jak to wszystko zbuduję. Ściany? Po co mi ściany? Nie, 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 upgrader dawaj. Oj, są więcej warte, sześćdziesiąt pięć zamiast pięćdziesiąt. Czy tu są bronie w ogóle? <gasps> Są! To Migan. Oj, spróbujmy, zobaczmy, czy działa. Patrzcie, szczelo! A najlepsze jest to, że to jest ta muzyczka, której nie da się wyłączyć! Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? O! Elo! Zobaczmy, czy możemy w niego szczelić. Halo! Strzela się, strzela się! <laughs> Ale jaja! Dawaj, dawaj! O, o, o nie! Ale mnie oszukał! Gościu, giń. Giń go... O, o. Nie! Wziął mnie laserem! Poczekaj, cwaniaczku, tylko kupię coś lepszego. Ile tu mamy pieniędzy? dziewięć tysięcy już! Mamy już ponad dwanaście tysięcy. Ale zbudujemy, wszystkich rozwalimy. No, cwaniaczki zaraz zobaczą. O, dobra taśma druga. Dropper! Yk, złoty! I duży za sześć tysięcy! Po ile one są? Po ile, po ile? Ile? dwieście pięćdziesiąt dolarów! Aj, to są katany jeszcze. I, i mnie, młot, młot. Nie wierzę, bazuka. Uuu, dawaj. Dawaj bazukę, dzidzia. Zobaczmy, jak ona działa. Strzela w ogóle? Strzela! Jeszcze namierza, nie wierzę. <laughs> O, stoi gościu tam. Dawaj, namierz, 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 strzelamy. Ło! <laughs> Ale jaja. O, tu mam też namierzonego gościa, tylko nie wiem jak wejść. O, teraz, teraz, teraz. O, czyli te lasery to też chronią, ale jaja. Ty, co mi tu przyłazisz, gościu? Ty chyba nie wiesz, szukasz guza, szukasz guza. Idź sobie. <laughs> trzydzieści siedem tysięcy mamy. Dobra, budujemy, patrzcie. Upgrader kolejny, zaraz będą... Z ile? sto dolarów tam jest i dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Czas budować ściany. O, okna, wszystko. Nie no, nie stać mnie, nie wierzę, nie stać mnie. <gasps> Ale podwójny hajs biorę. Oczywiście, że biorę podwójny hajs. To kto by nie chciał podwójnie zarabiać? Patrzcie, zarabiamy teraz trzynaście czternaście tysięcy tak o w sekundę, nie? A chcielibyście dwa razy więcej? Kto by nie chciał? No to kto by chciał zarabiać dwa razy więcej niż teraz zarabia, to też klika łapkę w górę i też policzymy, ilu nas jest. Normalnie robimy taką głosowanie. YouTube'owe głosowanie Cebulsonn na prezydenta. Jak ja bym był prezydentem, to każdy by miał pięćdziesiąt tysięcy dolarów za darmo. Codziennie, codziennie. Ej, co ty, gościu, ty tu robisz w ogóle? E, ty ci się mieszkania nie pomyliły? Idź stąd. <laughs> Nup, nup, nup. Dobra, kupujemy dywan. Kupujemy drugie piętro. Ale jaja, tu będzie fabryka druga. Normal, naprawdę. Dawaj, big dropper. dwieście pięćdziesiąt. I jeszcze duży. O, ja cię kręcę. Nie no, dobra, ja tak nie będę łaził po te pieniądze co chwilę. Bierzemy autokolekta. Nie no, takie rzeczy to trzeba kupować. No jak to bez tego? Eee, halo, nie działa? Może jeszcze raz tu... A, teraz działa! Już miałem zgłaszać, już miałem zgłaszać. W ostatniej chwili zdecydowali się mnie nie oszukiwać, no. A ja dalej słucham tej głupiej muzyczki! Ale mamy hajsu! sto osiemdziesiąt tysięcy. No tak, jak tutaj tyle smerfkatów tu chodzi, no to ja się nie dziwię. A jeszcze trzeba dokończyć piętro. O, co to jest? Ale jaja, glizdy po mnie chodzą, robaki mam. Elektryczne robaki, moc elektrycznych robaków. O, pudełka. Super. Zawsze marzyłem o pudełkach. Kocham pudełka. A tu mam lasery. Ale ja zapraszam ludzi, zapraszam. Można tu wejść. Oczywiście, że można tu wejść. O, piękny dywan. O, tutaj sikawka na pożar. Aha, bo tu są te badziewia. Je, mogę skakać. Wow. Miecz! Aha, miecz za robuxy. Nie, no dzięki. Przynajmniej kaczka nie jest za robuxy. Idziemy drugie piętro zrobić. Pieniądze trzeba zarabiać. Dawaj, upgrader. Ale się upgrade z dwustu pięćdziesięciu na trzysta trzydzieści. Będziemy bogaci!
O, super, kolejny, kolejny. Ole, fabryka teraz będzie. Fabryka niebieskiego dzika. Dobra, smerfkata, nie dzika, tak to jest w ogóle. Co to jest smerfkat? No smerf w prawdziwym życiu, no bo co innego, no. O, ja cię kręcę, ale mam pieniędzy. czterysta tysięcy. Gdzie się dalej buduje? Halo, gdzie się dalej buduje? Oszustwo! A, jest, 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 ściany. Ściany mamy. Kolejne ściany, kolejne ściany i kolejne ściany. I tu będą, że... Ale jaja, mamy yy, fioletowy picie fioletowe. Co robi fioletowe picie? O, to super, teraz to jestem świetny normalnie. Zamieniło mnie w fioletowego slajma, który świeci i ma robaki na sobie. Elektryczne. A trzecie? O, ręka Thanosa. Będę mógł walić ręką kogoś. Jeny, ja nie chcę już tak szybko <laughs> biegać. Halo, zostawcie mnie. O, udało się. Czyli trzecie piętro tutaj będzie. Od razu ściany można walnąć. Kolejną taśmę. Ciekawe, po ile tutaj będą, ale tu będzie drogo. A tylko tu jeszcze nie dokończyłem. Halo. O, teraz mogę niebieskie robaki wziąć. Mam niebieskie i żółte. Je, dużo robaków mam. To są tasiemce. A i wychodzą z tych pudełek tasiemce i tu mam tasiemca, dlatego będę chudy. Czy można coś tu jeszcze fajnego na tym piętrze kupić, zanim kupimy tamto? Eee, wszystko już. Dobra, ja mam osiemset tysięcy. Ja cię kręcę. Gdzie są ludzie? Halo, ludzie. O, jest, widzę ludzia. Szkoda, że nie ma samolotu, to bym im tam wleciał. A Gravity Coilem się nie da? Zaraz tu do cwaniaczka wejdziemy, zaraz wejdziemy. O, <laughs> ale jaja. I teraz wyciągamy bazukę. Halo, kici, kici. Siemka, gościu. Siema, zostaniemy przyjaciółmi. Chodź, chodź, będzie fajnie. Elo, siema. <laughs> Elo. Oj, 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 oj. Gdzie on się zrespi? Gdzie on się zrespi? Chodź, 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 tu czekam na ciebie, chodź. O, elo. O matko. <laughs> Ja nie wiedziałem, że tak można. No chodź, no chodź. O, idzie tam, idzie tam. Próbuję innym <laughs> wejściem wejść. Chodź, nie bój się, ho. Inaczej go załatwię. Trzeba tak i tak. Oj, nie dało się. No gdzie mi uciekasz, gościu? Chodź tu. <laughs> O nie, nawet na spawnie mogę go wysadzić. Nie wierzę, nie wierzę. Wylogował się. <laughs> Najpierw zbudujmy u siebie, zanim znajdziemy kolejną ofiarę. O, ściany za sto tysięcy i za dwieście i za pie... Ile? pięćset tysięcy! O, światła za dwieście pięćdziesiąt, no halo! Aha, bo ja jeszcze dropera tu nie zbudowałem. A ja głupi! Zobaczcie, po ile tu są smurfkaty, po tysiąc dziewięćset. Patrzcie, kolejny drop... Trzy tysiące! Diamentowy dropper ile daje? Po sześć tysięcy! Sześć! Ale teraz leci pieniądz! Przecież jak ja teraz zarobię jeszcze pięćset tysięcy, kupię tego Ruby Dropera. Zaraz zobaczymy, uwaga, ile teraz? dziewięć tysięcy! O matko! Idziemy znaleźć kolejnych przyjaciół. Dzień dobry! Jak tu wejść, jak tu wejść? To już nie jest takie proste. O, ho, ho, elo! Siema, gościu. Do widzenia go... O, o! <laughs> <laughs> O nie! A ten jakie rybki ma? Ty ma rybki! Oj, on się tam zrespi. Jest tam! Siema! Ej, nie trafiłem go, ale ja, ja nie trafiłem go. O, gościu! Teraz go trafiłem. <laughs> Ciekawe, czy trafię go trzeci raz. No nie! Teraz go trafię, teraz go trafię, jest! Ale ja, ja od tego się nie da uciec, no nie da się! Ciekawe, czy on też się wyloguje, <laughs> o nie. Nie! On się naprawdę wyloguje, o nie! A! Ja nie jestem najbogatszy? M Roblox dwadzieścia sześć jest najbogatszy? O, jednak jestem, jednak jestem. Czyli to on był, pokonałem go! <laughs> No ja muszę być najbogatszy, ja. I ja się potem zamienię w Smurfcata. Jak mi teraz tutaj zleci te trofeum, no to moim zadaniem jest pokonać tego, kto jest bogatszy ode mnie. O, mogę kolejny dropper. dwanaście tysięcy, jeszcze upgrader dochodzi. O, ja cię kręcę. Po czternaście, dwadzieścia tysięcy. Ole jajo. Dobra, normalnie robimy tu czapki. O nie, nie, nie! Czemu mi zakłada te czapki? Ja nie chcę tych czapek. No i super łysy jestem. A jakbym wyglądał, jakbym był łysy? Zaraz zobaczymy. Uwaga, uwaga. O matko, nie za dobrze, nie za dobrze. <laughs> Co wyście ze mną zrobili? O, mam dwanaście milionów. Szybko, pudełka, tutaj jakieś... O, czwarte piętro będzie. Nie gadajcie, że to jest odrzuto... Nie, nie gadajcie. Ja naprawdę będę mógł wlatywać teraz na każde piętro? Uwaga. O, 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 o. Ej, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Nie, nie dzieje się, nic się nie dzieje. Ale skam, no nie działa. Dobra, trzeba kolejną fabrykę. Gdzie jest kolejna fabryka? Halo? Gdzie jest kolejna fabryka? E, pieniędzy więcej mi dawać! Ej, co ty tu robisz? Ej, przepraszam panienko, a co pani tu robi? O, zobaczymy, czy pogłaskać rękawicą może. O, można głaskać rękawicą. <laughs> Proszę pani, proszę pani, co pani mi tu robi? Proszę mi nie uciekać, proszę mi nie uciekać. Nie, nie trafiłem i nie trafiłem. Chodź, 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 chodź. O, <laughs> hehehehe. No i po co mi przyłaziła? Po co mi przyłaziła? Na szczęście ja jestem najbogatszy, więc już nie musimy nikogo zabijać, jest dobrze. Czy to znaczy, że my niedługo zamienimy się w Smurfcata? Chyba tak! Będę Smurfcatem, będę Smurfcatem. Czyli tak, tutaj pięterko jest już zbudowane. Ale mi tu leci tego, ja mam piętnaście milionów! Jak ja bym miał w prawdziwym życiu piętnaście milionów dolarów, to bym sobie kupił normalnie całą taką wielką trzydziestocentymetrową hawajską do domu zamówił. Tyle kasiory bym miał, że mógłbym se w końcu to kupić. Ale teraz jest Cebulsonowy, jest najbogatszy, ma dziewiętnaście milionów. Więc trzeba dokończyć wszystko, czyli tak, tutaj yy, zmieniacz buźki. Nie podoba mi się, nie podoba mi się i nie podoba mi się. Moja jest najlepsza. O, to jest najpiękniejsza buzia na świecie. O, gaśnica za sto tysięcy, oczywiście, że tak. Czapki. Nie, nie chcę czapek, przez czapki wyłysiałem! Chociaż może będzie jakaś ciekawa. Ta, do minusy, jak zwykle. Nie, ja chcę okulary. Jak ja wyglądam, matko jedyna. Czyli tak, tutaj zaraz kupujemy coś.
Motor i ole jaja! Patrzcie, latać mogę! O, mogę latać! I zaraz się zamienić w Smurfcata, bo tu będzie to akwarium, tu będą okna. Patrzcie, okna mam. Nie, dachu nie robię, dachu nie robię, bo ja chcę teraz wylecieć. Lecimy! O nie, on ma akwarium, on zaraz będzie bogatszy ode mnie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ale ja, ja nigdzie go nie ma, no halo, gdzie on jest? Jest tu! Gościu, ty zaraz będziesz bogatszy. Szybko, teraz na samą górę, szybko! On zaraz tu będzie chciał przybiec, szybko, szybko, leć, leć, leć! O, o, chyba nie zdążyłem, chyba przybiegł. Halo, gdzie on jest? Zniknął mi, zniknął. Siemka, witaj! O, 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 ty na mnie z kaczką, na mnie z ka- A ja też mam kaczkę. Cześć, mam kaczkę. I mam jeszcze coś. <laughs> Do widzenia. Ho, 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 ho. Nie no dobra, jej nie dręczymy, ona dopiero zaczęła. Ale jaja, ktoś tu też ma dywan. <gasps> Nie wierzę, lata mi tu. Ty, co ty mi tu przylatujesz, gościu? Zaraz cię złapię, zaraz cię złapię. Daj, teraz się schował dziadyga gdzieś w środku. O, tam jest, tam jest i... To go chyba nie trafiło. O, tam jest tak, gościu! Dawaj go! Leć, leć, leć! <laughs> Jakie to jest piękne! No dobra, czas zbudować dach. O, mamy dach. Oświetlenie, akwarium, które w ogóle nie wiem po co jest. Po co mi to akwarium? Po co mi te ryby? Jeszcze zdechnięte są! Zdechnięte ryby! Co ja mam sobie usmażyć na patelni? Tu sekretne obrazy! I Smurfcat się tam ukrywa. Trzeba go tam poszukać. I patrzcie, co się teraz dzieje. O! I morf Smurfcata! Ale ja, czy to naprawdę, czy to naprawdę? Zresetujmy się w razie czego. Żebyśmy mieli wszystko tutaj jak yy, ten... To, no, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć, naprawdę nie wiem. Żebyśmy tu nic nie mieli, żadnych akcesoriów niepotrzebnych. Idziemy teraz założyć naszego Smurfcata. Właściwie to zamienić się w niego. I uwaga, uwaga! Wow! Smurfcat z bazuką! Ale jaja, ale jaja! Jaki ja jestem teraz śliczny, jak ja fajnie biegam! I zabójczy! Cześć koleżanko, jestem Smurfcatem prawdziwym! I teraz musisz zginąć! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.